Siema, z tej strony Wojtek, witam Was w rywalizacji bramkarskiej z tym oto panem Dawid Zioberko, którego zna już chyba praktycznie każdy.
Siemaneczko.
Pierwsza część filmu u niego na kanale, tutaj mamy drugą i tutaj Eryk, który stara się nam troszkę w tej rywalizacji przeszkodzić.
Mam.
O co w tym wszystkim chodzi? Rywalizujemy z Dawidem, kto puści mniej bramek. Jeśli jesteście ciekawi, jak nam wyszła pierwsza część, zapraszam do niego na kanał, a wy napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kto w tym momencie wygrywa. Zapraszam do oglądania. Ja muszę, on może. Pierwsza konkurencja, a właściwie już czwarta, bo poprzednie trzy na kanale u pana Zioberro. Eee, rzuty karne. Po trzy rzuty karne mamy, liczy się kto więcej obroni. Trzy strzela Eryk, trzy strzela Dawid. Ja bronię sześć, no i na zmianę później Dawid broni sześć, ode mnie trzy i od Eryka trzy. Zapraszamy. Słuchajcie, jako że karne to gra psychologiczna, nie wiadomo kto chce zaczynać, kto chce pierwszy bronić. Jedziemy z Dawidem. Papier, kamień, nożyce.
Czekaj, bo się teraz skupiłem i nie wiem, co wybrać. No dobra, no teraz jestem, no.
Jedziemy?
No.
Trzy, cztery.
Trzy.
Wybieraj.
No to chcę, żebyś pierwszy bronił.
Okej, to w takim razie idę na bramkę.
No i gitara.
Okej, let's go.
Ja najgorzej, bo ja mam... Taki jestem przewrażliwiony z karnymi, bo byłem na Mistrzostwach Polski.
No i nie trafiłeś decydującego?
Nie, znaczy jednego trafiłem, a potem był szesnasty karny, była druga kolejka i nie trafiłem. I mam taki niesmak, bo to było o finał.
Nie wytrzymałeś.
Także straszny mam taki, wiesz.
A wtedy trzecie miejsce mieliście, czy które?
Trzecie, trzecie.
A. Ajajaj, kura wodna.
A umiesz gwizdać?
Nie.
Kurde, chciałem z gwizdkiem. To sam sam gwizdnę. Uwaga. Może być.
Aj. Zmień. Aj!
Uuu, paluszka.
Teraz pan Eryk skupiony.
Bo oni nigdy nie wiem, czego się spodziewać, także ja nawet nie wiem, co patrzeć.
On daje wcinę.
To nie ten zawodnik.
O nie, no kura wodna!
Ajaj!
To powinny być trzy wybronione, nie? Dobra. Decydujący karny. O punkcik. O złoto! Ja nie, nie.
Złamana piłka, ale w sieci, także...
Dramat, dramat. Powiem ci, jak ty miałeś niedosyt, to ja teraz mam mega niedosyt.
Spróbujmy.
Niestety, teraz Dawid ma lekką przewagę. Ja muszę, on może.
Nie wiem, czy to jest kurde przewaga, powiem ci, czy nie.
Dawaj, jedziemy. Oj! Co za dzban ze mnie. Nie ma to jak przegrać na pierwszym strzale, nie?
Nie spodziewałem się, że będziesz w środek dawał.
Ja też się nie spodziewałem, że tak strzelę, nie?
Chciał.
O, tym strzałem chciał postraszyć gołębie na stadionie.
Ma. Aj, ty bandy.
Oj, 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 dobrze.
Myślałem, że na początku będziesz uderzał.
Troszkę oszukane, bo z bliska, ale jak widziałem, jak się ustawiasz, no to chciałem to wykorzystać.
Nie, no słuchaj. On musi być gotowy w każdym momencie, nie?
Ja czułem po prostu drugi róg, dlatego.
A, oj,
Oj, oj, oj, też naleśnika dostał. Ale słuchaj, a teraz to co, może sobie stanąć, po turecku sobie siąść i jest wygrane, nie?
Kurwa, co zajebałem. Myślałem, że pójść, bo że popatrzyłeś się w górę, to myślałem, że dasz.
aj.
Jorginho, Jorginho się mu wymarzył.
Dobrze, że pręty są ze mną.
Strzeliłeś też jak Jorginho.
W obu odcinkach mi pomagają.
Druga konkurencja w tym odcinku, a piąta ogólnie. Rebounder. Eryk z zabramki rzuca piłkę jednemu z nas, a my celujemy i staramy się pokonać naszego przeciwnika. Liczymy to, kto więcej obroni.
O, chyba. Loba.
O! Prawie mnie zaskoczyła ta prosta piłeczka. Aj, dobrze!
Wrotna, przepraszam.
Już się bałem, że to bez szans będzie.
Kuźwa, zawsze byłem słaby do grania, brawo. Głową.
Masz, Eryczku? Czwarta teraz, tak?
Tak jest. O. Brawo.
I ostatnia. Oj, góra wodna!
Brawo.
Dawaj, jedziemy. O, brawo, gościu!
O.
Pięknie wybroniłeś.
Druga.
Nie, teraz tak po znajomości.
To był do poznajomości.
Po znajomości.
Obrońca odgrywał. Tam też jedna była.
Do, nie no, gość odpalony jest jakiś.
Linie lotnicze.
Linie lotnicze Ziobro.
O nie.
Oj, bez szans. I ostatnia piłka decydująca.
Nie, to już bez szans.
Remisik. Nie no.
Uff.
To za porażka, nie? Powoli nasza wspaniała rywalizacja dobiega końca. Przed nami ostatnia konkurencja Two Touch Challenge.
Nie.
Zaczynamy.
Nie wiem co go, nie wiem co go, nie wiem co gorsze, czy dawanie, czy to, ale idź zaczynaj.
Czy co?
Czy dawanie piłek, czy strzelanie, bo w tym momencie to nigdy nie lubiłem tego z perspektywy strzelającego. Tylko tak, że daj, daj, daj takie, daj takie ciastko, proszę, nie taką w kolano, tylko taką ciastko.
To jeszcze trzeba, trzeba by... Nie no, ja wiesz, może na, na razie najlepiej nie wypadłem, ale ja jestem techniczny, także...
Poproszę ciastko takie, żebym się zatrzymał na noc najlepiej.
Po... Podawanie lepiej mi wychodzi niż strzelanie. <laughs> A niż bronienie to już w ogóle.
Jedziemy.
Dobra, jedziemy z two touchem.
Aj, do koszyka.
Teraz ciasteczko, ciasteczko.
Poproszę.
Proszę, to było czy nie?
Oj, tylko że w bramkę było.
Powiem ci.
Ale to lepsze mówię, że przyjęcie niż strzał. Te, a dobra. Aj.
Aj.
Tak nie grajcie, panowie. Czwarta teraz, tak? Hop. O, ciężka troszkę.
Aha, dobra.
O Jezus Maria.
Ale to był lucky shot. Nie no dobra, celowałem w prawo.
Lucky, lucky Punch Kizo chyba.
Zrehabilitowałeś się chyba, co?
Mierzyłem chłopie jak, wiesz, jak snajper, tak wiesz, tylko przymierzałem jeszcze.
No, ale tak pół godziny to trwało, pół godziny, ale w końcu, wiesz, przymierzyłeś.
Ale...
O!
Brawo! Super.
Już, już ja ją w siatce widziałem. Złota Najka pod kolor butów.
Żeby był jeszcze złoty strzał.
Wow, blisko, blisko. Taki bardziej srebrny, srebrny.
Why? Why? Aj, najcięższa, ja osobiście nie znoszę.
Nienawidzę takich piłek, nie?
Kozioł, kuźwa, na takich niefajnych boiskach masakra.
To jest, nie jest złe, ale my, Dawid, mamy to szczęście, że na takim odcinku wcale nie musimy jej złapać, bo nikt nam nie dobije, nie?
Też prawda.
Dobra piła.
Tam poszukam delikatnie no lookiem. Ale bałem się, bo zgubiłem piłkę ją pod na oczach.
Mi już chyba pod palcem przeszła troszkę, wiesz? Nie. I teraz pytanie, czy statystycznie będzie to wyglądało dobrze, czy nie?
O Jezus, jeszcze na lewą nogę.
Tak jest.
Ej, jaj, chociaż bramkę tak przyjemną. Ale lewa noga, usprawiedliwiam się lewą nogą.
Trzy bramki do strzelenia, do pobicia, żeby wyjść na remis. Zobaczymy, będzie ciężko, bo dobry zawodnik na bramce.
Jak będziesz na dobre piłki, to będzie dobrze. O, tylko jeszcze raz, przepraszam.
O!
O, brawo zrobiłem.
Dobrze, broni. Eryczek, ty fajnie jakbyś tak ze cztery strzelił teraz.
Chciałem nawet sześć, jakby się dało, ale...
Ale masz pięć strzału, nie?
Ja wiem o tym.
<laughs> O, brawo Dawid, brawo Eryk za strzał.
Aj, gdzie stąd? Zdjąłem.
Ale ja miałem taką samą puszczoną, identyczną miałem, nie?
Identyczną, że na wykroku.
No. Oj, oj, oj.
Ojoj.
Joga bonito. I... Joga klasyczna. Nie no, kurde, tak nie można strzelać.
Tak jest! Dobrze! Nie!
Dawaj, Dobi.
Ładnie, no ładnie, ale kurde źle strzeliłem, nie chciałem tak uderzyć.
Chociaż jak by ci naszło po tym koźle, to...
No. Fajnie, fajnie by było.
Ale mu dałem Marcelo.
A nie, nie.
Oj, oj, oj.
Ale już szyłem tutaj, bo takie się przestraszyłem.
Eee, błędy, błędy z poprzedniego odcinka. Zapraszamy.
Flashbacki z Wietnamu dostałem, chcący.
Tak jest. Ojejku. Ciekawe, czy go powtórzę. Zastanawiał się pół godziny, ale jak dał mi okno, a ja po swojemu e, wszedłem jak w ostatnich odcinkach kartofla. Eryk, w tobie nadzieja. Czy uratujesz mój honor, czy nie?
Próbuję wszystko, co się da.
Dziękuję.
Nie.
Okej, to by było tyle w tym wspaniałym odcinku. Wynik w tej części trzy do jednego dla Dawida, sześć do trzech e, w ogólnym rozrachunku, ale zanim przejdziemy do jakichkolwiek gratulacji dla tego gościa, chciałbym zapytać się i po pierwsze podziękować Erykowi, który nam tutaj strzelał, dogrywał piłki i przeszkadzał. E, jak w ogóle wrażenia i nie wiem, kogo chcesz pozdrowić?
Od razu pozdrawiam mamę i tatę.
<laughs> I rodziców?
W szczególności rodziców.
<laughs>
<laughs>
Klasycznie i bawiłem się przednio, nie mogę powiedzieć, że nie. Chłopaki prezentują bardzo wyrównany poziom i myślę, że czekamy na więcej takich odcinków.
Mrugnij dwa razy, jak ktoś ci kazał to powiedzieć. <laughs> Dobra, Dawid, dziękuję ci za to, że mogliśmy się zmierzyć.
Ja również, ja również bardzo za zaproszenie.
E, gratulacje zwy- zwycięstwa. Mam nadzieję, że na TikToku teraz nie zaleje mnie fala komentarzy, że Zioberro lepszy, tak jak to było wcześniej. No teraz faktycznie mają argument, bo wygrał, ale jak ci się w ogóle e, podobało lub nie podobało?
W, w twojej części na pewno mi się ta zabawka podobała. Powiem ci, że miałem z nią raz styczność, ale żeby sobie sam, żebym ich, bo byłem taki ob-, zawsze obsługiwany, można powiedzieć, ale żeby obsłużyć na przykład ciebie, przefajna zabawa. Pod względem rywalizacji mega się bawiłem, wpadajcie do tego gościa na kanały i właśnie i tutaj, i na TikToku. I jedziemy dalej po prostu z tymi systematyką bramkarską, można powiedzieć.
Do niego też wpadajcie. <laughs> Chociaż nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie przejść, bo Zioberro to jest potęga w Polsce, także...
No zobaczysz, zobaczysz, sa-, sam masz swoją tą, tą W, W, W jeden family, można powiedzieć.
Familii to tak, tak, tak. Rodzina, nie? Fajna, fajna społeczność bardzo się stworzyła. Może kiedyś do niej dołączysz. <laughs>
No one's gonna know.
Dobra, no to co? Dziękujemy wam za oglądanie. E, aha, jeszcze jedno.
O, bo jeszcze przyszykowałem rękę, no.
To trzymaj ją.
No.
E, wpadasz na rewanż do Gorlic?
A dostałem zaproszenie?
Dostaniesz. Teraz dostajesz oficjalne zaproszenie do Zioberra. Jeśli nie kupi Rebandera, robimy zakład o tą właśnie zabawkę.
To ja idę, ja już go biorę.
<laughs> Taki pewny zwycięstwa, nie? Dobra, dziękujemy za oglądanie. Siema!
A nie chciałem, żeby